Są tacy sportowcy, na rozmowę z którymi czeka się bez względu na okoliczności z dużą ciekawością, ale są też takie sprawy, które trzeba wyjaśnić od A do Z. I to jest właśnie taki moment. Gościem Polsatu Sport jest Natalia Maliszewska, wicemistrzyni świata, mistrzyni Europy, wielokrotna mistrzyni Polski, olimpijka w short tracku. Witam cię, Natalio, bardzo gorąco.
Witam bardzo.
W takich standardowych okolicznościach, biorąc pod uwagę moment sezonu, w którym jesteśmy, zapytałabym cię, jak forma, jak się szykujesz na Puchar Świata, na Mistrzostwa Europy, ale jak wiemy, nie jesteśmy w standardowej okoliczności, więc na początek zapytam cię, jak ty się dzisiaj czujesz?
W sumie to miło, że pytasz. Dziękuję bardzo. Wydaje mi się, że... Nie, nie wydaje mi się. Czuję się dobrze. Jakkolwiek to nie brzmi, w sumie cieszę się, że mogę też tutaj się pojawić i po prostu poodpowiadać na niektóre pytania, które na pewno gdzieś tam nurtują ludzi i chcieliby poznać tak proste odpowiedzi na nie, tak bardziej od środka, tak jak ja to mogłabym wyjaśnić. Ale taki całokształt, myślę, że zrozumiałam tą całą sytuację, przeanalizowałam ją sobie i jestem po prostu już w takim momencie, że czekam trochę już do tego, aż to wszystko się zakończy, czyli do przyszłego roku, do lipca.
No właśnie, bo zacznijmy od początku. Zostałaś zawieszona przez Polską Agencję Antydopingową na 14 miesięcy za niedopilnowanie procedur antydopingowych. Chodzi dokładnie o, przede wszystkim w dwóch pierwszych przypadkach, o dane pobytowe, które zostały podane niezgodnie z prawdą. To zacznijmy od początku. Ty masz obowiązek jako zawodowy sportowiec zgłaszania agencji antydopingowej, gdzie jesteś, w jakim czasie. Dlaczego tego nie zrobiłaś?
Jest to... Kurczę, dlaczego tego nie zrobiłam? To było po prostu, tak jak to się dzieje trochę od środka. Są sytuacje, które czasem po prostu zabierają nam tą uwagę, którą ja jako zawodowy sportowiec powinnam przełożyć na dopilnowanie tak, wydaje się, błahych, ale bardzo ważnych obowiązków. Sytuacje były różne.
To zacznijmy od tej pierwszej.
Dojazd na zawody, zmiana czasu, zmiana lokalizacji. Pierwsza moja żółta kartka, która się pojawiła w moim systemie, czyli niedopilnowanie systemu i nie brak zmiany lokalizacji w systemie, była trochę taka Niedopatrzona przeze mnie, oczywiście ja się do wszystkiego jakby przyznaję i biorę jakby to wszystko na siebie, że nie dopełniłam tego błędu, nie dopełniłam tego obowiązku i systemu, ale kwestia była taka, że ten weekend miałam kontrolę antydopingową, co dawało mi oczywiście taką pewność, że skoro już miałam kontrolę antydopingową w ten weekend, to był akurat start w Holandii. To dawało mi taką jakąś pewność, takie myślenie, że skoro już miałam taką kontrolę, to znaczy, że już podlegam pod jakieś procedury antydopingowe, pod jakąś organizację antydopingową.
Że już żaden kontroler nie wpadnie na pomysł, żeby przyjechać do domu i cię sprawdzić.
Trochę tak. Powiem jakby, jakkolwiek to nie zabrzmi. Miałam kontrolę antydopingową i w ten sam weekend, dosłownie dzień później, zdobywałam medal na Pucharze Świata. Nie powiem, że ta cała euforia, jakby to całe wydarzenie, zawody nie zabrały mi tej uwagi, ale brak zmiany w systemie jakby to był i wyłącznie mój błąd. Ale będąc na zawodach, będąc na oficjalnych zawodach, będąc testowana właśnie też tego weekendu, po prostu gdzieś to mi umknęło i dało mi taką jakby pewność, że skoro już byłam testowana, to znaczy, że już właśnie tak jakby nikt do mnie nie przyjdzie. Ale też nie było takiego momentu i nie było takiej sytuacji, że ktoś rzeczywiście u mnie w domu wtedy był. Bo to też trzeba powiedzieć, że ta sytuacja, ta pierwsza żółta kartka pojawiła się tylko i wyłącznie przez to, że system i ludzie, którzy pracują w systemie, którzy sprawdzają nasze lokalizacje, zauważyli, że moje dane pobytowe nie zgadzają się razem z tymi, z którymi tak naprawdę jestem. Dostałam informację, jakby miałam zrzut ekranu listy startowej i miałam zrzut ekranu mojej lokalizacji w systemie. No i one po prostu się nie pokrywały, ale nie było takiej sytuacji, że ktoś rzeczywiście był u mnie wtedy w domu, że ktoś zapukał do drzwi, a mnie po prostu nie było.
Ale nie zmienia to faktu, że tych danych rzeczywiście nie zmieniłaś. Przyznajesz się do tego pierwszego błędu zdecydowanie.
Oczywiście, że tak. Jakby jedyny taki moment, w którym ja jako zawodnik uważam, że wszystko jakoś będzie, że wszystko będzie dobrze, to to właśnie, że tego dnia miałam kontrolę antydopingową i byłam testowana tego dnia, właśnie dokładnie za ten dzień byłam jakby sprawdzana w systemie i potem właśnie z listy startowej.
Ale sama powiedziałaś, że to była taka żółta kartka, która gdzieś tam się pojawiła, takie światełko, które mówiło: Natalia, uważaj.
Potem była druga sytuacja, czyli twój obóz w Vancouver i także niezmienienie tych danych pobytowych w systemie. Ta pierwsza rzecz, ta pierwsza sytuacja, ten pierwszy moment niczego nie nauczył Natalii Maliszewskiej?
Powiem tak. System i wszystkie reguły pozwalają zawodnikowi i dają zawodnikowi taką jakby szansę, furtkę na to, że możemy popełniać błędy w tym systemie. I takie
Na pewno?
Tak.
Mhm.
Błędy, właśnie mówimy o tych trzech jednostkowych błędach. Skoro mamy taką możliwość, że możemy popełnić jeden, dwa, trzeci oczywiście jest już bardzo bliski tego, że może to się skończyć karą, ale jednak mamy możliwość popełnienia dwóch błędów. Gdzieś tam to się zdarza, jakby takie rzeczy się zdarzają i taka sytuacja pojawiła się również w Laval dokładnie, w Kanadzie jak byliśmy. I też dostałam to ostrzeżenie właśnie za niezmienienie systemu i to już było wyciągnięte na podstawie zdjęcia w mediach społecznościowych i mojej lokalizacji w systemie. Nie powiem, że to dla mnie trochę zabrzmiało strasznie, że rzeczywiście jesteśmy aż tak kontrolowani, że wszystko to, co pojawia się w internecie, jest nawet przez Polską Agencję Antydopingową tak bardzo sprawdzane. Ale jakby rozumiem, jakby jestem świadoma tego, że to jest też podstawa do tego, choć brzmi to tak jakby na podstawie zdjęcia w mediach społecznościowych.
Takie mamy czasy.
Ja się trochę teraz na przykład, tak abstrahując, obawiam się na przykład wrzucania zdjęć z przeszłości, że na przykład coś wspominam w mediach społecznościowych, bo boję się, że ktoś może to źle odebrać, że w systemie mam lokalizację, że jestem w domu, w Białymstoku, a na przykład ze zdjęcia wynika, że ja byłam, załóżmy, gdzieś za granicą.
Czyli kolejna nauczka.
Dokładnie tak. Jakby akurat wtedy w Laval było trochę chaosu, nie powiem, mieszkaliśmy wszyscy zawodnicy, 10 osób mieszkało w jednym wielkim domu. Mieliśmy wynajmowany dom i było trochę zamieszania. Okazało się, że nie mamy bardzo blisko transportu, nie mamy sklepu zwykłego spożywczego. Wszystko gotowaliśmy w tym momencie sami przez cały tydzień. I po prostu ta moja uwaga gdzieś zniknęła, jeśli chodzi o dopełnienie systemu i mojej lokalizacji w tamtym momencie.
Czyli to był drugi błąd, do którego się przyznajesz i który popełniłaś.
Tak.
I przechodzimy do błędu trzeciego, który był już błędem nie dotyczącym tylko zmiany tych danych pobytowych, ale także sytuacji, w której przychodzi do ciebie kontroler, a ciebie w miejscu, w którym powinnaś być, nie ma. I zastanawiam się, jak to jest możliwe, że do tej trzeciej sytuacji w ogóle doszło.
Jakby tu nie ma też, ja nie przyszłam się też tutaj tłumaczyć, ja przyszłam bardziej trochę zobrazować tą całą sytuację, jak ona wyglądała.
Natalia, dostałaś już dwie żółte kartki wcześniej. To światło już nie świeci na pomarańczowo, tylko takim wielkim czerwonym sygnałem pokazuje: Natalia, uważaj. Dwie sytuacje dla ciebie trudne są już za tobą.
Tak. To jakby tu nie ma jakby dyskusji na ten temat. Jakby ja jestem totalnie świadoma tego, jak to wygląda, jak o tym mówisz. Tylko ja tak już jak rozmawiamy o tym, ja chciałam tylko tak dodać, że te dwie kontrole antydopingowe, które się wydarzyły, które się nie wydarzyły właśnie, bo to chodziło o zmianę lokalizacji, tak?
Danych pobytowych. Mhm.
A ta ostatnia, rozmawiamy o trzech przypadkach. Ja takich kontroli antydopingowych przez cały rok miałam koło 11-12. To nie jest tak, że w ciągu 12 miesięcy ja byłam badana lub byłam sprawdzana 3 razy tylko i wyłącznie. Wszystkie kontrole antydopingowe, które miałam przeprowadzone przez cały rok, przez ten okres 12 miesięcy, były prawidłowe, były normalne, były również takie, które odbywały się u mnie w domu, bo kontroler przyjechał po prostu do mnie do domu, żeby mnie sprawdzić. I wszystko było w porządku.
Wszystkie były negatywne.
To jak najbardziej, to w ogóle nie podlega jakiejkolwiek dyskusji. Ta ostatnia kontrola antydopingowa, ta jedyna tak naprawdę oficjalna, która się wydarzyła, w której kontroler był u mnie w domu, a mnie nie zastał w domu, wydarzyła się przez po prostu, no znów mój błąd oczywiście. Tak, to był mój błąd. Tylko że w trakcie trwania tego weekendu, tego nieszczęsnego mojego 19 listopada, dzień wcześniej dowiedziałam się o zmianie treningu z godzin popołudniowych na godziny wczesne rano. I to było bardzo późno, prawie w nocy. Odczytałam tą wiadomość tylko dlatego, że obudziłam się na toaletę w nocy.
Mhm.
Gdyby nie to, ja bym pewnie była, grzecznie bym spała w domu i nie przyszłabym na ten trening, a byłabym wtedy w domu i kontroler by mnie normalnie spotkał w domu. Zadzwoniłby, odebrałabym, zaprowadziłabym kontrolera do domu. Przez to, że zachowałam się profesjonalnie, znaczy obudziłam się i miałam okazję sprawdzić godzinę, że została zmieniona z popołudniowych na ranne, a to wydarzyło się dlatego, że w ten weekend odbywały się zawody w Białymstoku.
I po prostu będąc obudzoną w środku nocy, po prostu nie myślałam o tym, żeby zmienić system. Pewnie nie tylko ja, kiedy budzę się w środku nocy, <laughs> nie mam po prostu takiej totalnej świadomości. Tylko przestawiałam budzik i poszłam rano na trening. Z tego treningu dostałam tylko ostatni telefon. To był dosłownie telefon przed godziną 8, czyli przed końcem mojego okienka, które się wypełnia, tak, tego godzinnego okienka. I godzina 8:10 rozpoczęłyśmy z panią kontroler procedury antydopingowe. Okienko skończyło się o godzinie 8. Ja byłam na lodowisku, które jest oddalone od mojego domu 5 minut autem.
Ale wiesz, że kontroler nie ma obowiązku wykonania tego telefonu?
Tak, i wiem, ale z tego, co rozmawiałam z panią kontroler, również też na rozprawie sądowej, to była jej dobra wola i z tego, co wiem, to ta pani kontroler akurat zawsze stara się zrobić wszystko tak, żeby ten zawodnik jednak się znalazł lub był, lub żeby ona mogła po prostu pomóc przeprowadzić tą kontrolę.
Co jest istotne, to ta ostatnia kontrola, ta wykonana, jak mówisz, 8:10, także była kontrolą negatywną.
Tak, to tak jak powtarzam się znowu, jakby to nie podlega w ogóle dyskusji, jeśli chodzi o wynik testu. Najważniejsze było dla mnie to, co mnie też mocno przekonywało, że wszystko będzie w porządku, to to, że ta kontrola się odbyła. A w całym procesie, który trwał później, było zarzucane mi po prostu, że ta kontrola się nie odbyła.
Bo nie odbyła się w tym czasie, w którym powinna się odbyć, czyli między 7 a 8 rano.
Dokładnie tak.
A co by się stało, Natalia? To jest oczywiście pytanie bardzo teoretyczne, ale ponieważ ten argument podnosił i Polski Związek Łyżwiarstwa Szybkiego, i te argumenty także padały w tym procesie, który się toczył, że właśnie ta kontrola się odbyła, mimo że odbyła się kilka minut później. A co by się stało, gdybyś spóźniła się te 5 czy 10 minut na start? Nie wystartowałabyś, prawda?
Nie wystartowałabym.
Czy nie masz poczucia, że rozmawiamy dokładnie o takiej samej sytuacji, to znaczy o niedopilnowaniu tego obowiązku stawienia się w tej godzinie?
Tak, rozmawiamy o tym. Jakby ja wiem, że ja nie byłam o tej godzinie przed końcem slotu, który został wpisany, nie było mnie tam w domu. I wiem dokładnie. Tylko ja chciałam zaznaczyć po prostu to, że ja byłam wtedy w miejscu, gdzie wykonywałam swoją pracę. Gdzie ja jako zawodnik staję się coraz lepsza. Gdzie w tym miejscu ja chcę zbliżyć się do osiągnięcia swoich celów, które sobie stawiam. I Oczywiście nie jest to łatwe i oczywiście mam do siebie
Żal?
no tak jakby na pewno biję się trochę z tym, że wydarzyło się to tak, jak się wydarzyło, ale jedyne, co po prostu w tym momencie zostało mi zrobić, to przeprosić wszystkich ludzi, którzy na pewno we mnie wierzyli. To nie jest łatwy moment w karierze sportowca, kiedy jesteśmy w takiej, ja jestem w takiej sytuacji, jakiej jestem, ale z drugiej strony oczywiście to była niesamowita nauczka. I chciałabym na pewno z tego miejsca przeprosić każdą osobę, która to ogląda, każdego kibica, bo wiem, że zawiodłam. I jedyne, co mi po prostu zostało teraz, to przeprosić, ale też wszystkich uświadomić w tym momencie, że i pokazać tak naprawdę też, że sprawy antydopingowe lub kary, które się dostaje w systemie przez POLADę, przez WADę, nie muszą być tylko i wyłącznie sprawami, które dotyczą dopingu. I ja z tego miejsca też chciałabym powiedzieć wszystkim, że tutaj żadna sprawa, żadna sytuacja, żaden test nie miał nic wspólnego z dopingiem. To było tylko i wyłącznie moje zaniedbanie, za które na pewno bardzo przepraszam.
I nauczka na przyszłość, jak sądzę. Ogromna.
Jest to ogromna nauczka na przyszłość, to jest ogromna nauczka nie tylko nawet pod kątem sportowym, ale nie powiem, że nie daje mi to takiego jeszcze większego kopa, takiej motywacji do dopełniania wszystkiego teraz dosłownie. Nie na za 5, ale na 10 minut wcześniej, tak? Na jeden dzień wcześniej. Tak, żeby mieć spokojną głowę. Bo sytuacje, które się wydarzyły, pokazały mi, że można stracić coś bardzo, bardzo dużego przez po prostu małe niedociągnięcie. I Człowiek całe życie się uczy, ja wiem, ale takie to moje, powiedzmy, łamanie przepisów, bo to też gdzieniegdzie też było tak formułowane, można porównać do niektórych innych sytuacji, takich życiowych. Takich, kto nigdy na przykład nie przekroczył prędkości dozwolonej w mieście, dozwolonej poza miastem. Jakby czasami robimy niektóre rzeczy, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji. Bo dopóki nas nikt nie złapie, to wydaje nam się, że wszystko będzie w porządku. Ja niestety zostałam złapana na tych trzech żółtych kartkach i w tym momencie jestem tylko w stanie pokazać swoją skruchę i pokazać, że jest to trudna sytuacja, ale cieszę się, naprawdę cieszę się, jaki miała finisz w ogóle.
No właśnie, bo to zawieszenie czy dyskwalifikacja, jak można to nazwać, została skrócona z 2 lat do 14 miesięcy. To też wynik twojej dobrej woli i tego wszystkiego, co się wydarzyło, bo to był rodzaj umowy pomiędzy tobą a Poladą, która sprawiła, że przyznałaś się do winy, wydałaś oświadczenie, które temu jak najbardziej było tutaj bliskie i to ty także poddałaś się dobrowolnie karze, która została na ciebie nałożona, stąd skrócenie tej kary i stąd też bieg tej kary, który rozpoczął się w maju, a nie na przykład we wrześniu. Ta dyskwalifikacja, to zawieszenie minie w lipcu 2024 roku. Ty do tego czasu nie możesz trenować?
Nie mogę. Przepisy są jasne. Nie mogę być na tym samym obiekcie, na którym jest kadra narodowa. Nie mogę być na treningach, po prostu być, żeby na przykład być blisko drużyny, bo jednak no, znamy się. Jest na pewno fajnie patrzeć, jak oni przynajmniej mają okazję trenować i ścigać się i starać się być jak najlepsi. Nie mogę być na obiektach klubowych, jakby nie mogę trenować z trenerem.
Nie możesz trenować z trenerem.
Jedyne, co mogę robić tak naprawdę, to wszystko we własnym zakresie, na żadnych obiektach. Nawet jeśli idę na siłownię publiczną, to muszę sprawdzić, czy na przykład tam nie ma treningu żaden klub, żadna kadra. Wszystko musi być bardzo, bardzo takie restrykcyjne, co daje...
I teraz to sprawdzasz.
Teraz powiem szczerze, że sprawdzam tak naprawdę wszystko. Powiem szczerze, że Moja psychika trochę została naruszona po raz kolejny, oczywiście w innych okolicznościach, ale powiem szczerze, że nie jest łatwo iść spać, zastanawiając się lub sprawdzając dwa razy, czy mój system został zmieniony na pewno, robiąc screeny systemu, żebym ja miała potwierdzenie, że on tam się zmienił, że u mnie się zmieniło i mieć pewność, że jeśli cokolwiek by się wydarzyło, że ja mam potwierdzenie, że ja zmieniłam, a rano budząc się i zastanawiając się, czy nie miałam żadnego telefonu rano. Jest to ciężkie, jest to trudne, choć powolutku, małymi kroczkami czuję, że zaczynam wracać do tego, powiedzmy, normalnego funkcjonowania, takiego bezstresowego, ale nie, ale wiem, że sobie poradzę. <laughs> Jestem w dobrych rękach, jestem pod opieką terapeuty. I wierzę, że takie sytuacje, mimo że przyniosły bardzo wielką rzecz w moim życiu, to że nie będą mnie do końca życia prześladować. To była wielka nauczka, ale tak jak sobie myślę, to dziecko we mnie w środku dalej ma marzenia i ogromnie cieszę się, że ugoda, na którą się zgodziliśmy i to, jaki ma finał i to, jak będzie wyglądała, to było najważniejsze tak naprawdę, co ja w tamtym momencie sobie myślałam. Oczywiście ja bałam się najbardziej o igrzyska, o to, że ja mogę nie zdążyć.
A zdążysz.
A zdążę. I to jest chyba, nie chcę mówić nagroda, ale taka moja wewnętrzna nagroda, powiedzmy, że przesiedzę sobie ten jeden sezon w domu, zrobię rzeczy, na które w życiu nie miałam czasu, spędzę też czas z rodziną, z którą nie miałam czasu nigdy spędzić aż tyle czasu. I I zdać sobie sprawę trochę, że poza sportem też jest niesamowite życie. I choć śmieję się trochę, że tak mówiąc, nie miałabym chyba jaj, żeby kiedykolwiek zrobić sobie taką przerwę. Choć wydawało mi się, że nigdy bym tego nie zrobiła, tak świadomie, tak stanowczo, że po 17 latach trenowania, po 17 latach spędzonych na łyżwach, zrobię sobie przerwę. Może nie, to nie była taka przerwa, jakbym sobie planowała, ale powiem szczerze, że chyba nie było bardziej idealnego momentu, żeby to wszystko, co się wydarzyło, znalazło swoje miejsce. Bo odbieram to wszystko, co się wydarzyło, pod kątem tego, że tak miało się wydarzyć. I będę w to wierzyła, bo wydarzyła się w trakcie ostatnich kilku miesięcy sytuacja, która zrekompensowała mi niesamowicie to, że byłam wtedy w domu. I ja wiem, jak to wszystko wygląda, wiem, jak to jest odbierane. Dla mnie najważniejsze było to, żeby ludzie wiedzieli, że wszystkie testy antydopingowe, wszystkie kontrole były negatywne i tu nie ma możliwości, żeby tego jakkolwiek podważyć. A druga sprawa to to, że dzięki temu, bo jestem w stanie to powiedzieć, że naprawdę dzięki temu, że zostałam zawieszona, uratowałam swoją babcię.
Natalia, powiem tak. Czekam na lipiec, czekam na twój powrót do treningów, czekam na kolejne Igrzyska Olimpijskie i myślę, że podobnie jak wszyscy kibice, którzy nas teraz oglądają, myślę sobie, że zapłaciłaś bardzo wysoką cenę za swoje błędy, ale to były twoje błędy i świetnie, że doskonale sobie zdajesz z tego sprawę. Naprawdę trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.